Pokażę Wam y, krótki, krótki poradnik, jak nagrywać na Samsungu takie typy jak y, Samsung Galaxy A pięćdziesiąt jeden albo inne. Dobra, więc najpierw schodzimy na dół. Serio, to jest taki krótki poradnik. I klikamy nie, znaczy jak ktoś ma inny telefon, to klikamy, y, szukamy rejestrator ekranu i klikamy to. Następnie wybieramy rozdzielczość obrazu i, wy, y, i nagrywanie, czy ma nagrywanie być bez dźwięku, z dźwiękiem, multimedia albo multimedia z mikrofonem. O, tak? I to wszystko. I y, po prostu musicie kliknąć zacznij nagrywać i macie takie coś. Będzie właśnie tutaj wam się wyświetlać. O nie. Ok. No widzicie, jak ym, tutaj jest rejestrator ekranu pokazane. Ym, no i no, no. Więc to już jest koniec. Pa, pa.